Yo, dzisiaj na stół wjeżdża ten oto zestaw siedem pięć cztery trzy dwa. To jest V dziewiętnaście Torrent, na którego czekaliśmy siedemnaście lat. Ostatni raz ten zestaw pojawił się w dwa tysiące ósmym roku, więc naprawdę czekaliśmy sporo, więc jest kwestia tego, czy LEGO dowiozło i czy faktycznie remake tego zestawu, który jest niestety zdownsizowany, ale może dzięki temu łatwiej się nim można bawić, można nim lepiej polatać czy coś, nie wiem. Na przykład minifigurki są trzy w tej wersji z dwa tysiące ósmego, która gdzieś tutaj pojawią się jej zdjęcia, bo jej nie mam niestety, e, która ma tylko jedną minifigurkę, to był tylko Clone Pilot, jeżeli się nie mylę. Także myślę, że to tyle. Warto jeszcze wspomnieć o cenie, bo cena katalogowa to jest trzysta złotych, ja kupiłem go za dwieście, ale na Black Friday, które już za chwilę, może będzie taniej, także zobaczymy, czy ten zestaw jest wart kupna i czy warto go kupić w szczególności na Black Friday. Także zapraszam na oglądania. W taki sposób prezentuje się pudełko. Zapomniałem wspomnieć, że mam tutaj pięćset sześćdziesiąt siedem elementów i tak wygląda z tyłu. Tak prezentuje się zawartość. Mamy na szczęście tylko pięć naklejek. Tak wygląda instrukcja. Taka jak wszystkie inne aktualnie. Oczywiście z ładnym tyłem. Tak można ją o, przelecieć. Nic szczególnego. Woreczków natomiast widzę tutaj pięć, więc myślę, że to tyle i możemy przejść do reszty odcinka. Ok, więc przechodząc do samej recenzji, zacznijmy sobie od minifigurek, więc zacznijmy od klona, po prostu od pilota, który wygląda w ten sposób. Ma ładny nowy odlew hełmu. Może jest trochę nieproporcjonalny, ale wygląda to fajnie. A główkę ma taką jak zwykły klon. Hełm ma naprawdę fajne printy. Mega spoko. Bardzo ładna minifigurka. Polecam. Druga minifigurka to Asajj Ventress i ona wygląda prześwietnie. Ma piękny nadruk z tyłu głowy. Ma ładny nadruki z tyłu. Ma ładny nadruk fioletowych gaci na nogach. Ma te szare takie zabandażowane jakby nogi, nie wiem, wygląda to świetnie. Ma te swoje krzywe miecze świetlne. No, minifigurka też kompletna. Trzecia minifigurka, czyli po prostu rarytasik, coś pięknego. Po prostu chyba to jest najpiękniejsza minifigurka Obi-Wana, jaką mam w swojej kolekcji, a mam ich dużo. Ma nadruki na rączkach. Wygląda po prostu jak minifigurka z jakiegoś U C S-a. No dziesięć na dziesięć. Jeszcze ma drugą wersję twarzy. To jest najlepsza wersja Obi-Wana, jaka kiedykolwiek wyszła. Więc tyle o minifigurkach, a teraz możemy przejść do statku. Więc sam V dziewiętnaście Torrent wygląda też przekozacko. Jest to tak fajna budowla, tak mi się go fajnie budowało. Można go złożyć, można z niego zrobić taką wersję, w której po prostu sobie czeka na start. Jest to no, mega fajna opcja. Ma działa, z których można też strzelać. No, wygląda to tak.
No i strzelamy. Oczywiście gdzieś to się pogubi, no ale trudno. Jest takich groszków dużo w tym zestawie, więc wygląda to świetnie. Można nim też latać tak, to też wygląda super, no. Ma kilka naklejek, które niestety, no w tym świetle aż tak dobrze tego nie widać, ale nie meczują się z kolorem klocków, więc to jest taki minus troszeczkę. Generalnie naklejki to jest minus, bo tutaj bardzo łatwo jest przykleić krzywo te naklejki jakby ze silników, no wygląda to średnio. Bardzo ładna z kolei jest żółta szybka, o, tak wygląda kokpit w środku. On oczywiście też ma specjalną naklejkę z kokpitem, więc też szkoda, że to naklejka nie nadruk, no ale trudno, tak się zdarza. Tak wygląda Torrent od tyłu. Wygląda prze, prześwietnie, po prostu mówię. Model elegancki, ładnie siedzi w dłoni, można nim tak latać. Można tak. I potem tak. I jeszcze nim można strzelać do tego, no. Potem można nim wylądować. Jest to tak dobry, zabawowy zestaw, że naprawdę polecam go każdemu. Naprawdę. Jestem go w stanie z całego serca polecić, więc możemy przejść do podsumowania. Ok, więc werdykt. Czy to jest dobry zestaw? To jest bardzo dobry zestaw. Naprawdę jest świetny. E, mówię, no, wygląda cudownie. Można go jeszcze sobie złożyć, to pokażę jeszcze raz. E, jest relatywnie za wysoko wyceniony moim zdaniem. dwieście dziewięćdziesiąt złotych bym nie dał, chyba że nie byłoby innej opcji, to wtedy bym dał. Ale generalnie można go trafić za dwie stówki, więc za dwie stówki jak najbardziej polecam, bo jest to po prostu totalny grail, jest to totalny goat wśród zestawów i myślę, że na Black Friday może być jeszcze tańszy, także myślę, że w piątek będzie dużo przecen na ten zestaw po sto pięćdziesiąt złotych czy coś, więc giga, giga, giga polecam kupić go na Black Friday, ewentualnie pod inwestycje, albo ewentualnie na, na prezent dla kogoś na święta, na Mikołaja, albo po prostu sobie go kupić, bo jest naprawdę, no, minifigurka Obi-Wana. Dla samej tej minifigurki kupiłbym ten zestaw, naprawdę jest prześwietna minifigurka Obi-Wana, Asajj Ventress, ten pilot też jest super. Także polecam z całego serca ten zestaw i tyle o nim, bo to można by się rozpływać, także mówił dla Was Mazmich. Dziękuję bardzo za obejrzenie całego odcinka, za lajki, za komentarze, za subskrypcje i za udostępnienia, bo powoli kanał się rozwija. Mam już ponad sto subów, więc jest spoko. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.